W małym miasteczku, pod starym dębem, mieszkała szczurza rodzina: tata Seromir, mama Ogonella oraz dzieci, mały Gryzek i jego starsza siostra Fisia. Był to typowy, spokojny dzień, kiedy Ogonella usiadła przy swoim małym drewnianym stoliku. Wyjęła zeszyt z kwiatowymi wzorami i zaczęła pisać. Mamo, co robisz? Zapytał Gryzek, podchodząc bliżej. Ogonella spojrzała na synka i uśmiechnęła się ciepło. To mój dziennik wdzięczności, Gryzku, odpowiedziała. Codziennie zapisuję w nim trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna. Gryzek przekrzywił główkę, nieco zdziwiony. Trzy rzeczy? Każdego dnia? Dokładnie tak, przytaknęła Ogonella. Każdy dzień przynosi coś wyjątkowego, nawet jeśli to drobiazg. Wczoraj byłam wdzięczna za to, że tata Seromir przyniósł mi filiżankę ciepłej herbaty, że Fisia pomogła mi sprzątać i że mieliśmy tak piękny zachód słońca. Fisia, która właśnie weszła do pokoju, podeszła bliżej. Mamo, a co napisałaś dzisiaj? Zapytała z zaciekawieniem. Ogonella zerknęła na swój zeszyt i odczytała. Dziś jestem wdzięczna za to, że miałam chwilę, aby usiąść i poczytać książkę. Za to, że Gryzek pomógł mi w kuchni i za to, że mamy zdrowie, by razem się bawić. Gryzek i Fisia spojrzeli na siebie z uśmiechami. To naprawdę miłe, mamo, tak powiedziała Fisia. Chyba nigdy nie pomyślałam, żeby zapisywać takie rzeczy. Ogonella pokiwała głową. Wdzięczność to piękna emocja. Kiedy zaczynamy zwracać uwagę na rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, stajemy się bardziej szczęśliwi. Nawet najmniejsze rzeczy mogą sprawić, że dzień będzie wyjątkowy. Gryzek zastanowił się chwilę, po czym zapytał: Czy ja też mogę prowadzić dziennik wdzięczności, mamo? Może mógłbym coś rysować, skoro jeszcze nie umiem dobrze pisać. Ogonella uśmiechnęła się szeroko. Oczywiście, Gryzku, możesz zacząć już dziś. Nie potrzebujesz niczego specjalnego. Wystarczy mały zeszyt albo kartka papieru. Możesz rysować, a ja ci pomogę zapisywać to, co chcesz wyrazić.
Tego wieczoru, po kolacji, Gryzek i Fisia usiedli przy stole. Gryzek miał przed sobą mały, zielony zeszyt, który tata, Seromir, znalazł na strychu. No dobrze, zaczął Gryzek, trzymając w łapce kredkę. Co mogę dzisiaj narysować i zapisać z twoją pomocą, mamo? Fisia spojrzała przez okno, gdzie na niebie pojawiały się już pierwsze gwiazdy. Może zacznijmy od czegoś prostego, powiedziała siostra. Ja jestem wdzięczna za to, że spędziliśmy razem czas na placu zabaw i że nauczyłeś mnie, jak zrobić ten super fikołek. Gryzek uśmiechnął się szeroko. To była fajna zabawa, przyznał. Ja jestem wdzięczny za to, że mama ugotowała nam pyszny bigos i że tata nauczył mnie wiązać supełki na linie. Fisia zapisała wszystko w swoim zeszycie. Gryzek narysował swoje myśli, a potem poprosił mamę, aby mu pomogła zapisać, co chciał powiedzieć. Wiesz, Gryzku, powiedziała Fisia po chwili ciszy, myślę, że kiedy zapisujemy te rzeczy, nasz dzień staje się jeszcze lepszy, jakbyśmy znajdowali skarby w zwykłych chwilach. Gryzek pokiwał głową, patrząc na swoje zapiski. Zrozumiał, że wdzięczność to coś więcej niż tylko słowa. To sposób na dostrzeganie małych cudów, które zdarzają się każdego dnia. Następnego dnia, kiedy rodzina siedziała razem przy śniadaniu, Gryzek uśmiechnął się do mamy. Mamo, dzisiaj jestem wdzięczny za to, że mamy razem śniadanie i że mogę spróbować twojej pysznej jajecznicy. Ogonella spojrzała na synka z miłością. To wspaniałe, Gryzku, powiedziała. Wdzięczność to skarb, który zawsze nosimy w sercu. Im więcej ją praktykujemy, tym piękniejszy staje się nasz świat. I tak, małe szczurki nauczyły się, że wdzięczność to nie tylko uczucie, ale i wybór, który możemy podjąć każdego dnia. To właśnie dzięki wdzięczności każdy dzień, nawet ten najzwyklejszy, może stać się wyjątkowy i pełen radości.